Jest 7 luty 2013 rok. Na torze gokartowym w tureckim mieście Adapazari jeden z kierowców wchodzi w zakręt i nagle traci kontrolę nad pojazdem. Gokart uderza w opony, co powoduje nagłe zakończenie jazdy. Ale to, co wydarzyło się w tamtym momencie, przerosło wszelkie oczekiwania wszystkich obecnych na torze. Kierowcą była 24-letnia Tugba Erdogan, studentka Wydziału Inżynierii Środowiskowej na Uniwersytecie Sakarya. Tego popołudnia około godziny 13:30 poszła na tor gokartowy znajdujący się w galerii handlowej. Tuba wsiadła do gokarta i zapięła pas bezpieczeństwa. Jednak zamiast zapiąć go zgodnie z przeznaczeniem, owinęła go sobie wokół szyi. Miała na sobie także szalik, co było zakazane na torze wyścigowym, ale mimo to pozwolono jej jechać. Po przejechaniu kilku okrążeń, Tuba wjechała w zakręt i nagle straciła kontrolę nad gokartem. Zboczyła z kursu i uderzyła w bariery. W tym momencie coś gwałtownie zacisnęło się wokół jej szyi.
Sakarya'da bir alışveriş merkezinde bulunan go-kart pistinde öğle saatlerinde akıl almaz bir kaza yaşandı.
Świadkowie opowiadali, że owinęła pas wokół szyi, a w wyniku uderzenia doznała dekapitacji. Inni sugerowali, że to szalik to spowodował. Gokart przejechał jeszcze kilka metrów, po czym się zatrzymał, a kamery monitoringu wszystko nagrały. To, co miało być zwykłym popołudniem w centrum handlowym, zakończyło się przerażającym wypadkiem. Bezpośrednio po incydencie wszczęto dochodzenie. Ciało Tugby wysłano do Stambułu w celu przeprowadzenia autopsji, podczas gdy policja rozpoczęła badanie toru. Operatora aresztowano, a sam biznes został zamknięty. Turecka Federacja Sportów Motorowych szybko wydała oświadczenie, w którym zdystansowała się od sprawy, stwierdzając, że komercyjne tory wyścigowe, takie jak ten, nie podlegają jej nadzorowi. Dla ojca kobiety, Sulejmana, to oświadczenie niewiele znaczyło. Gdy przemawiał w telewizji, obwinił brak środków bezpieczeństwa za śmierć jego córki, wskazując, że nie zapewniono jej kasku i że nawet sam gokart nie posiadał podstawowych zabezpieczeń. Twierdził również, że rok wcześniej inna dziewczyna omal nie zginęła w podobnym wypadku na tym samym torze, gdy jej włosy wkręciły się w maszynę. Kobieta przeżyła, ale pod względem bezpieczeństwa nic się nie zmieniło. Pogrzeb Tugby odbył się w rodzinnym mieście. W uroczystości wzięły udział setki osób pogrążonych w żałobie, w tym znajomi z klasy, wykładowcy z uniwersytetu i jej narzeczony. Tugba została pochowana obok swojej siostry, która zmarła na białaczkę w wieku 9 lat. Dzień na torze wyścigowym w centrum handlowym zakończył się jednym z najbrutalniejszych wypadków, jakie można sobie wyobrazić. To, co przydarzyło się Tugbie, zostało uchwycone na oczach jej przyjaciół i osób postronnych. Pojedynczy wypadek zamienił chwilę zabawy w jedną z najmroczniejszych śmierci, jakie kiedykolwiek uchwycono kamerą.
W indyjskim stanie Orissa znajduje się wodospad Duduma. Miejsce słynące ze swojej wysokości, gwałtownych prądów i nieustannego napływu turystów, którzy przyjeżdżają podziwiać to miejsce. W sobotnie popołudnie jednym z gości był 22-latek o imieniu Saga Tudu. Stał na głazie otoczonym rwącą wodą. Ludzie znajdujący się w pobliżu wyciągnęli telefony, aby nagrać to, co się dzieje. Jednak w ciągu kilku minut te nagrania ujawniły coś o wiele mroczniejszego, niż ktokolwiek się spodziewał. Sagar Tudu, znany w internecie jako Saga Kundum, był 22-latkiem z Bahampur. Prowadził mały kanał na YouTube poświęcony fotografii i filmom, gdzie udostępniał nagrania poświęcone kulturze Odiszy. Mimo że miał skromną grupę odbiorców, liczącą nieco poniżej 500 subskrybentów, regularnie publikował filmy i zyskał wśród znajomych reputację człowieka, który zawsze nosi przy sobie kamerę. Tej soboty Saga wybrał się z przyjaciółmi nad wodospad Duduma. Plan był taki, żeby nagrać materiał na kolejny film. Sam wodospad jest jednym z najbardziej spektakularnych w regionie. Powstał on z połączenia rzeki Mahkund i opada niemal 180 metrów w dół. Ze względu na swoją wysokość jest to popularne miejsce wśród turystów. Jednak rzeka charakteryzuje się również nagłymi zmianami prądu, zwłaszcza w porze monsunowej. W tych miesiącach intensywne opady deszczu i wycieki z wody z zapór mogą spowodować gwałtowny wzrost nurtu, na tyle silny, że może uszkodzić otaczające skały i zmieść wszystko, co stanie mu na drodze. Cigar filmował z przyjaciółmi u podnóża wodospadu, rozstawił drona i sprzęt fotograficzny, aby nagrać ujęcia z powietrza na potrzeby swojego kanału. Gdy to zrobił, odsunął się od grupy i zaczął przesuwać się po skałach. Wspiął się na głaz pośrodku rzeki, podczas gdy inni zostali na brzegu. Nagle zaczęli krzyczeć do niego, ostrzegając go, że poziom wody wzrasta. Około godziny 16:30 zapora Maczkund zaczęła uwalniać 28 litrów wody na sekundę. Rzeka się wzburzyła, a kamień został przykryty przez wodę. Jego przyjaciele rzucili mu linę, mając nadzieję, że uda im się go dociągnąć do brzegu, zanim fala zbliży się. Przez chwilę udawało mu się utrzymywać linę, ale prąd wciąż stawał się silniejszy. Następnie na oczach jego przyjaciół nurt porwał go ze skały. Dzień po incydencie rozpoczęto szeroko zakrojone poszukiwania. W akcji wzięła udział policja, straż pożarna, ekipy reagowania kryzysowego i miejscowi. Jednak ulewne deszcze utrudniały przeprowadzenie operacji, a silny prąd sprawiał, że wejście do wody było niebezpieczne.
Funkcjonariusze potwierdzili znalezienie torby zawierającej baterie i inny sprzęt, te same przedmioty, które Sagar rzucił swoim przyjaciołom, zanim rzeka go ze sobą zabrała. W kolejnych godzinach ekipy ratunkowe poprosiły o zamknięcie śluz, aby woda opadła, ale mijały dni, a nikt nie mógł go znaleźć. Po około 10 dobach jego ciało zostało znalezione przez rybaków 3 km dalej od wodospadu, w pobliżu elektrowni wodnej. Jego szczątki znaleziono w bardzo złym stanie, bez głowy. Cel Sagara był prosty. Nagrać film, który przyciągnie nowych widzów na jego kanał. Jednak goniąc za ujęciem, rzucił się w wir wydarzeń, który nie pozostawił mu drogi powrotu, a jego ostatnie chwile życia zostały nagrane na kamerze. Rankiem 24 lipca 2023 roku kamery monitoringu w Taszkent w Uzbekistanie zarejestrowały kobietę wchodzącą do windy u podnóża 9-piętrowego bloku mieszkalnego. Była tam jak zwykle, dostarczając pocztę. Na nagraniu widać, jak wchodzi do środka, a drzwi się za nią zamykają. Jednak wtedy nikt nie wiedział, że była to ostatnia chwila, kiedy widziano ją żywą. Olga Lienotiewa była 32-letnią listonoszką z Taszkent w Uzbekistanie. Matka jednego dziecka, znana była z dostarczania poczty w stolicy. Rankiem 24 lipca jechała swoją codzienną trasą. W pewnym momencie dotarła do 9-piętrowego bloku mieszkalnego w mieście. Na nagraniu z monitoringu widać, jak dziewczyna wchodzi do środka, niosąc listy. Wsiada do windy na pierwszym piętrze i drzwi się zamykają. Od tego momentu nikt już jej więcej nie widział. Kiedy Olga nie wróciła do domu, jej rodzina poczuła niepokój. Początkowo krewni próbowali przekonać samych siebie, że być może jest ona spóźniona przez nadmiar pracy albo poszła odwiedzić znajomą. Lecz gdy noc zamieniła się w poranek i nie dała znaku życia, ta nadzieja zaczęła zanikać. Następny dzień nie przyniósł żadnych zmian. Jej telefon pozostawał nieaktywny. Osoby mieszkające w regionie, gdzie dostarczała listy, nie widziały jej. A 26 lipca, 2 dni po jej zniknięciu, jej bliscy zgłosili się do organów ścigania. Olga została uznana za zaginioną, a policja rozpoczęła poszukiwania. Funkcjonariusze odtworzyli trasę, którą miała jechać, odwiedzili blok z jej listy, rozmawiali z mieszkańcami, jednak nikt jej nie widział. Jej zniknięcie nie miało sensu, nie było żadnych śladów walki, po prostu znikła tak, jakby nigdy nie istniała. Przez 3 dni jej rodzina czekała na wieści, rozważano każdą możliwość, każdy trop został sprawdzony. Prawda jednak była o wiele bliżej, niż ktokolwiek mógł przypuszczać. Olga nigdy nie opuściła budynku. Jej ciało odkryto w tym samym bloku, w którym weszła do windy. Wewnątrz wołała o pomoc, nikt jej nie usłyszał. Była uwięziona w środku przez całe 3 dni.
Alarm w windzie nie zadziałał, a śledczy później potwierdzili, że system bezpieczeństwa w ogóle nie działał. Początkowo część mieszkańców obwiniała przerwę w dostawie prądu, jednak regionalny dostawca energii elektrycznej poinformował, że tego dnia nie odnotowano żadnych przerw w dostawie prądu. Przedstawiciele władz stwierdzili, że winda była używana, ale w przeszłości regularnie dochodziło w niej do problemów technicznych. Śledztwo wykazało coś jeszcze. Winda nie była nawet zarejestrowana. Był to system chińskiej produkcji, działający w budynku bez nadzoru. Kiedy 27 lipca Olga weszła do windy, została w niej uwięziona na 3 dni. Jednak jej śmierć jest strasznie niepokojąca, ponieważ moment ten był zwyczajny. Nie znajdowała się w niebezpiecznym miejscu, nie podejmowała żadnego ryzyka. Weszła do windy, co tysiące ludzi robi każdego dnia bez zastanowienia i już nigdy nie widziano jej żywej. Przez 3 dni wołała o pomoc. Nikt jej nie widział, ani nie słyszał, aż do momentu, gdy odnaleziono ją w tej samej windzie, do której weszła podczas dowożenia listów. Miała 32 lata i osierociła 6-letnią córkę, która dorasta bez matki.